Cześć moi drodzy, z tej strony Kornelia. Witajcie w kolejnym słodkim vlogu. W dzisiejszym vlogu chciałabym Wam pokazać błyskawiczny torcik wielkanocny. Jest on błyskawiczny, ale zarazem efektowny, aksamitny w smaku, delikatny oraz delikatnie orzeźwiający. Em, torcik na pewno zrobi wrażenie na Waszym stole wielkanocnym oraz zadowoli kubki smakowe. E, także możemy zaczynać. Zacznijmy od tego, co będzie nam potrzebne do przygotowania naszego torciku. Przede wszystkim biszkopciki Lady Fingers. Najlepiej, jeżeli będą one jak najprostsze. Moje nie są takie, ale damy radę. Do kremu będziemy potrzebować dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone schłodzonego, pięćset mililitrów schłodzonej śmietanki trzydziestki, trzy łyżki, trzy cztery tak do smaku cukru pudru, odrobina zimnej herbaty, skórka otarta z jednej pomarańczy oraz jednej cytryny. Owoce należy sparzyć oraz porządnie wyszorować przed starciem skórki oraz trzysta gram dowolnych kwaśnych owoców. Ja będę używać dzisiaj malin mrożonych, ponieważ są to moje ulubione owoce. Do tego potrzebny jest nam mikser z końcówką ubijającą do naszego kremu, forma o średnicy osiemnaście lub dwadzieścia centymetrów, coś, na czym położymy ciasto, w tym przypadku używam patery, oraz coś do dekoracji. Będę używać takiego słodkiego króliczka czekoladowego oraz jajeczek czekoladowych z Milki, a mój torcik na końcu przewiążę różową wstążką. I to tyle. Teraz możemy zaczynać robienie naszego torcika. Zaczynamy od przełożenia dwustu pięćdziesięciu gramów serka mascarpone do misy miksera i zaczynamy ubijać ten serek na takich średnich obrotach i w momencie, kiedy serek porządnie się rozmiesza, dodajemy śmietanę, pięćset mililitrów śmietany stróżką i ubijamy do momentu, kiedy nasz krem zgęstnieje. W momencie, kiedy krem zgęstnieje, dodajemy cukier puder i wtedy jeszcze szybko mieszamy, aż uzyskamy gęsty krem. Uważamy, żeby kremu nie zważyć. W momencie, kiedy dolejecie połowę śmietany, możecie upewnić się, że całe wasze mascarpone jest dobrze rozmieszane w kremie poprzez ściągnięcie go ze ścianek miksera szpatułką. Jest to też moment, w którym dodajemy skórkę z pomarańczy oraz cytryny. To ona nada tego em, orzeźwiającego smaku na kremie. Dzięki temu, że dodajemy skórkę w trakcie ubijania, będziemy mogli z niej wydobyć jak najwięcej aromatu.
W momencie, kiedy krem zaczyna gęstnieć, zatrzymujemy mikser i dodajemy trzy cztery łyżki cukru pudru. Ja prawdopodobnie dodam trzy. Dodajemy cukier puder i następnie znowu włączamy mikser na obroty, aż do momentu, kiedy nasz krem będzie miał konsystencję delikatnej pianki. Ok, krem jest gotowy w momencie, kiedy jest w dalszym ciągu gładki, ale jest na tyle sztywny, że nie opada z naszej szpatułki. I w tym momencie możemy zacząć składać już torcik. Mówiłam Wam, że będzie szybko. Odrobinę śmietany przekładamy do rękawa cukierniczego, jeżeli mamy. Jeżeli nie, będziemy robić to łyżką. Zaraz zobaczycie, po co to robię. Robię to po to, aby wycisnąć mały ring dookoła foremki, w środku foremki, po to, żeby łatwiej było mi rozkładać biszkopty. Czas złożyć nasze ciasto. Ciasto składamy w następujący sposób. Zaczynamy od wyciśnięcia lub rozłożenia ringu w środku naszej foremki, około pół centymetra od środka, po to, aby ułatwić sobie nakładanie biszkoptów. Nie wyciskamy kremu dokładnie na brzegach foremki, ponieważ nie chcemy, aby był widoczny z zewnątrz. Ma on nam jedynie ułatwić proces rozkładania biszkoptów. Nie wiem, czy to widzicie, dlatego podniosę foremkę. Ten ring jest odrobinę mniejszy od foremki, tak około pół centymetra. I teraz możemy zacząć układanie biszkoptów. Biszkopty układamy naokoło. Będą Wam potrzebne w zależności od tego, jak dużą będziecie mieli foremkę, około półtorej opakowania biszkoptów, tak myślę. Na foremkę osiemnaście dwadzieścia centymetrów. Biszkopty będziemy układać tak właśnie dookoła oraz do środka. Pokażę Wam teraz szybko, jak to wygląda w środku. Jak widzicie, ring jest mniejszy niż foremka, dzięki temu nie będzie widoczny od zewnątrz, z zewnątrz będą widoczne tylko biszkopty. Teraz kontynuuję układanie biszkoptów.
Kolejnym krokiem jest wyłożenie suchych biszkopcików na spód ciasta. Biszkopciki delikatnie nasiąkną kremem, także o to się nie martwcie. Tą warstwę biszkoptów nakładamy bez moczenia ich w herbacie, ponieważ nie chcemy, aby żaden płyn wyciekał z tortu, a kolejne warstwy będziemy delikatnie nasączać. Teraz czas na warstwę kremu. Dodaję w tym momencie trochę malin. Jeżeli używacie owoców mrożonych, starajcie się, aby nie dotykały one biszkoptów, ponieważ em, sok może wyciec i niestety pofarbować Wasze biszkopciki. Dlatego staramy się, aby żadne owoce mrożone nie dotykały właśnie biszkopcików, które są na zewnątrz. Teraz odrobina kremu oraz kolejna warstwa biszkoptów. Kolejną warstwę biszkoptów będę już delikatnie nasączać w herbacie. Robimy to szybko, tak żeby biszkopty nie nasiąkały za mocno. Chcemy jedynie delikatnie je nasączyć. W momencie, kiedy nasączymy je za mocno, po pierwsze zacz-, płyn zacznie wyciekać, jest taka możliwość, że zacznie wyciekać z torciku, a po drugie nie będziecie w stanie ich po prostu wyciągnąć z herbaty. I tak powtarzamy proces aż do momentu, kiedy skończy nam się krem. Pamiętajcie o tym, aby zostawić trochę kremu na, em, górną warstwę torciku.
I to wszystko. Torcik jest już prawie gotowy. Pozostaje nam jedynie go udekorować. Zaczynamy od zdjęcia formy. Jeżeli macie formę, która się otwiera lub rozciąga, warto najpierw ją otworzyć czy rozciągnąć, a dopiero później ściągać. Zaraz też zobaczycie, dlaczego im szersze biszkopty, tym lepsze. O, i to jest gotowy torcik, prawie gotowy. Jak widzicie, w moich biszkoptach są przerwy i to widać na cieście, ale jeżeli znajdziecie biszkopty, które będą szersze, tych przerw nie będzie. Z tego co wiem, to takie są w Tesco <laughs> i w Carrefourze ich nie ma, bo byłam i sprawdzałam i się pytałam. Ja do dekoracji używam dlatego też szerszej wstążki. Im szersza wstążka, jeżeli będziecie mieli takie biszkopciki, tym lepsza. Dodatkowo um, robi większy efekt. Pamiętajcie, aby robić to bardzo, bardzo delikatnie, tak żeby nie uciskać biszkoptów, żeby nic się z nimi nie stało. Torcik ze wstążką prezentuje się tak. Teraz e, ułożymy króliczka oraz jajeczka. I gotowy. Tak jak mówiłam, torcik jest błyskawiczny w przygotowaniu. Najlepiej zrobić go dzień wcześniej i wstawić do lodówki na całą noc, ewentualnie na minimum trzy godziny, po to, aby biszkopty delikatnie zmiękły. Jeżeli wstawiacie go do lodówki, pamiętajcie, aby go czymś przykryć, ponieważ śmietana bardzo łatwo chłonie wszystkie lodówkowe zapachy. Myślę, że ten torcik jest dobrą opcją na tegoroczne święta. Jest prosty i szybki w przygotowaniu oraz nie jest duży. Idealny na tegoroczne święta, które niestety będziemy prawdopodobnie spędzać w mniejszych gronach. Mimo to chciałabym Wam życzyć wesołych świąt. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten vlog. Jeżeli tak, to czekam na Wasze łapki w górę oraz subskrypcje. Piszcie w komentarzach, czy podoba Wam się torcik, czy będziecie go robić. I do zobaczenia w kolejnych słodkich vlogach.